Witam, pozdrawiam. Pozdrawiam Włóczykij Filipek. A kto inny może być o tej porze w lesie? Przemierzamy las. Piękno i piękno natury. Troszkę może jeszcze gorzej widać ze względu na godzinę. A tam kolejna ścieżka. Tu sobie przejdziemy. Może tak rzucę temat, czym zajmuję się po lesie. No standardowo, gdy wrócę do domu, to piję kawę albo herbatę. Często czytam książki historyczne. Obecnie Gursaje Zapomniany Żołnierz. Doszły mi kolejne cztery nowe. Tom drugi o Japonii, bo pierwszy skończyłem. Może tak polecę nóż od siebie. Mam zawieszony na szyi. Tak mi leśny brat doradził. Wyjmę go. Mora Queen, Mora of Sweden dwa tysiące. Jest bezpiecznie w kaburze. Proszę zobaczyć. Wieszam sobie go na szyi. Mam pewność, że mi nigdzie, nigdzie się nie zgubi. Jest zabezpieczony, nie wypada. Niósł wilka z kilka, Filipek poniósł wilka. Oczywiście humorystycznie podchodzę do sprawy. O, to by się zdało jako tyczka. Pewno. Już mam tyczkę. Tędy gdzieś wyjdziemy, z tego co pamiętam, na ambonę. Chciałem pozdrowić moją kochaną mamusię, której zrobiłem prezent. No, z tego wszystkiego aż mi się wywalił. Pamiętam, jak do mnie dzwoniła, że się martwi, a ja odrzucałem, bo wchodziłem na ambonę. Mówię, jak odbiorę, to spadnę. Nie ma co ryzykować. Jeśli chodzi o ekwipunek, to dzisiaj akurat skrzydełka z pluszaka. Idziemy jeszcze lekko dalej. Już się przewidnia. I pozdrawiam i dziękuję, Filip Piotrowski. Dziękuję.